Witam, witam. Dzisiaj eksplorujemy kolejny opuszczony dom. Widzimy, trochę rzeczy się tutaj zachowało. Radio nawet jakiś. Telefon.
Kolejny rower.
O, też ciuchów dużo.
Pełno rowerów dzisiaj, nie? Ej, tutaj bezpieczniki jeszcze.
Wszędzie. No i nowy licznik jest, zobaczcie. Zamontowany. Ja myślę, że spokojnie, jak bezpieczniki byś kręcił, to zobaczcie, jaka siekiera tu jest.
To już będziemy.
No akurat w tego domu nikogo nie zamordowano. Przynajmniej nic nam o tym nie wiadomo.
Jak to?
Zobaczymy, co tam dalej jest. O kurwa.
No.
O kurde, a tu mamy wszystko i nic.
Wszystko
A tu zobaczcie, ile tego jest.
Kolejne przejście, kurwa. Dobrze, że przeklinam nawet. Już późna godzina.
A to już jest nasz czwarty obiekt dzisiaj.
Czwarty? A no, czwarty obiekt.
A, mamy tego trochę.
To już trochę
Będziecie mieli co oglądać.
Trochę obejrzeliśmy dzisiaj. To jest czwarty.
Tu też jakieś na ten. Na zwierzątko.
Podchodzić raczej nie będę, nie ma co. Nie ma co do tego podchodzić, też tu śmierdzi trochę.
Zwierzęta były, to jest taki typowo. Czekaj, tylko przejdę.
Ja do piwnicy chyba, nie?
A.
No ja też mówiłem do piwnicy.
Nie, to do góry.
Idziesz?
No, nie wiem jak te schody. Schody są na betonie oparte. Kurde.
Tam wejdzie, na się. Co?
Patrz, nie wiem jak ten strop tutaj będzie wyglądać.
I co, na prosto?
No, nic ciekawego. O, jaki ten wózek, zobaczcie.
Są jakieś metalowe rzeczy?
Jednak coś jest.
No.
Zobaczcie, jaki wózek.
Ciekawe,
Pszenicy dużo.
Kolejny dom
Kurde, nie wiem, czy nie zlecimy na dół.
Dom jest
<laughs>
To jest trochę śmieszne, bo
Ja ci powiem, ja nie wiem, co tam jest pod tym.
tam nawet nie idę.
No.
Spokojnie. Co jeszcze tu? To jest jakiś wylek?
A. Tak,
Same dzisiaj przyjdzie.
schodzimy na
Kolejne sznury, nie? Tam też był taki sznur, był samobójstwo.
sznury. No, bo to oni tu do konia, widzisz. Były te homonto.
No takie sznury i tak się kojarzy z samobójstwem, nie?
Schodzimy na dół. Zobaczymy, co na dole jeszcze ciekawego jest.
Jakieś narzędzia budowlane. Czy narzędzia jest na pewno części.
Chyba mi się latarka już kończy.
Kolejny dom to już nie ma tyle energii.
O, teraz nie miga przynajmniej.
Jak mi się uda to zmontować dobrze, to będziecie mieć dobry film.
Albo tędy tak przechodzić.
Aha, bo to z drugiej strony można przejść jeszcze.
To ważna sprawa.
Z piwnica. Albo... O kurde. Jezu.
Nie wiem, czy tu nie jest ten taki typowy kredens.
Co?
Ten taki stary, fajny.
O. Już mi się latarka kończy. Mruga.
A tutaj też
O kurde.
To jest zaskoczowa z naszej firmy.
A.
O, płotka, widzisz, skoczył.
Nieźle, ta lalka. Kolejna lalka.
Dalej kolejna lalka dosłownie.
Patrzcie, jaka lalka creepy.
Fajne rzeczy drewniane. Fajne łóżko drewniane było kiedyś.
No.
Było fajne pomieszczenie to jest dość z fajnymi meblami.
Widzimy mnóstwo, mnóstwo rzeczy zostało w szafach.
No tu mnóstwo.
Telewizor. Zobaczcie, kiedy sobie to grzali tam. To jest radzieckiej produkcji.
Lalka. Przerażająca lalka.
Chyba do grzania mi się wydaje.
Pierdzielę.
Piecyk, albo to nie, albo to lodówka.
Przychodzę.
Nie wiem, trzeba sprawdzić. Nie, to trzeba by bezpieczniki, wiesz, ale na pewno był prąd. O, kolejny pokój.
Patrz, ile takie czyste te.
No, faktycznie, zobaczcie, jakie czyste te ubrania, żeby to, kurde, z tego, z pralni przywieźli. <laughs> Dużo jakieś, no bo tutaj mamy pozostałości jeszcze. Tu widać, że jedna część była dla kobiety, a druga dla mężczyzny. Bo tu, jak widzimy, krawaty są, choć to nie jest do faceta. Płaszcz, choć jest tam jakiś płaszcz. Nie, to by tak będzie, a tu jest bardziej do... Czekaj, ja ci się teraz.
Nieźle. Jeżeli jest tu ktoś z nami, kto chciałby się z nami skontaktować, przemów do nas. Przemów do tego urządzenia, które leży na stole. A my cię usłyszymy. O, słaba bateria w latarce. Czy jest to jakiś były mieszkaniec, który chciałby się z nami skontaktować? Ta lalka skrzypi.
Dlaczego przyszedłeś?
Przyszedłem, żeby się skontaktować z tobą, żeby porozmawiać. Byłeś mieszkańcem? Byłaś mieszkańcem tego domu?
Taki fajny samochód. Ktoś by chciał malować i pomalował.
Kim jesteś? Jak masz na imię? Co tutaj robisz?
A to co? A to działa? Nie no, wolę nie testować.
Z kim rozmawiam?
Nie, wolę. Telewizor też nie działa.
No też tu tak fajnie było, ja bym ci zdjęcie zrobił.
No, Mariuszowi myślałem, no. Autentycznie.
Przychodzimy tutaj w pokoju. Chcemy tylko nawiązać z tobą kontakt.
Fajne foty. Jeszcze to zrobił.
Bądź ostrożny.
Dlaczego? Grozi mi tu niebezpieczeństwo? Czy grozi mi niebezpieczeństwo w tym domie? Dlaczego mam być ostrożny? Jak masz na imię? Z kim rozmawiam? Gdzie jesteś? Widzisz mnie? Przejdziemy do innego pokoju. W którym pokoju się znajdujesz?
Nie.
Nie w tym pokoju. Czy jesteś w tym pokoju? Czy jesteś w tym pokoju? Może jesteś tutaj teraz, w tym pokoju.
Fajnie się tak komuś chwalić wszystkiego, bo to komuś wysłać to coś takiego.
Kim jesteś? Jak masz na imię?
Lekarstwo.
Lekarstwo. Nie wiem, czy tu były jakieś lekarstwa. Jesteś chora? Chory? Jesteś dziewczyną, czy mężczyzną?
Co to jest?
To jest takie urządzenie, przez które słyszę cię. Możesz przez to do mnie mówić. A ja cię usłyszę. To jest takie nowoczesne urządzenie. Kim jesteś?
Co to jest?
No już powiedziałem, co to jest. Jest to urządzenie, przez które po prostu słyszę cię.
Kurde, ja nie mogę się napić, bo
Co tutaj robisz? Kim jesteś?
Stara rodzina.
Jak masz na imię?
Zdjęcie jeszcze teraz nie zrobię tego, że
Powiem,
Czy byłeś mieszkańcem tego domu? O, jest cisza. Ja pragnę tylko kontaktu z tobą. Fajnie odpowiadało. Zdradź mi swoje imię.
Spoczywaj w pokoju. Nie.
Nie, ty jasny. Spoczywaj w pokoju. Dlaczego mi nie chcesz powiedzieć swojego imienia? Ja mam spoczywać w pokoju? Nie chcesz mnie tutaj? Mam sobie stąd pójść?
Czy nie chcesz mnie tutaj?
Co?
Co? Dlaczego nie chcesz mi zdradzić swojego imienia? Co tutaj robisz? Czy wiesz, że nie żyjesz?
Jakbym...
Nie, spoko, spoko, nie. Tylko patrzę na ciebie. <laughs> Gdzie idziesz? Okej. Czy jesteś jeszcze tutaj?
Nie. Jak?
<laughs> Jasne. Nie chcę z nią nawiązać kontaktu. Ale ktoś się tu odzywa. Czyli jesteś tutaj cały czas. Dlaczego nie chcesz zdradzić mi imienia? Kogo mi się bateria ładuje w tej lampie? O, super.
Co?
Masz jeszcze latarkę jedną. Coś tam jeszcze chwilę świeci. Dobra, czekaj, przejdziemy jeszcze tam i... Coś się odzywa, wiesz? Ale taki...
Też?
Jasny. No to mi się zaraz widzisz.
Słuchać.
Słuchaj, no. Ty widzisz, a ty masz coś? Tu nic nie masz. Nie masz.
A nie, spokojnie.
Słuchać, czyli chcesz nas słuchać. Sam. No ja nie wiadomo, z nią czy z nim. Czyli sama nie chcesz mówić, tylko słuchać.
Jak się masz?
Dobrze się mam, bardzo dobrze.
Nawiedzany.
Nawiedzany. Przez kogo jest nawiedzany? Przez ciebie ten dom, tak? Tu jest też dużo głosów. Przez ciebie jest nawiedzany?
Dama.
Dama. Czy jesteś kobietą?
Młot.
Młot.
<laughs> Kurde. Młot.
Była siekiera chyba, nie?
Siekiera była tu gdzieś, nie? <laughs> Czy jesteś kobietą? Tak lub nie? Czy jesteś kobietą?
Przekupiony.
No to już to życie było <laughs> przekupione. Odpowiedz mi, czy jesteś kobietą, tak lub nie? Dlaczego nawiedzasz to miejsce?
Jak się czujesz?
Właśnie to samo. Bardzo dobrze. Dlaczego nawiedzasz to miejsce? Jakbym telefon tak zadzwonił teraz.
Tak.
Dobra, a to leży. Krzyż tam leży, no. Czyli nie chcesz nam zdradzić, dlaczego tutaj jesteś. Ani jak się nazywasz. Będziemy już kończyć.
Na dół.
No. Na piwnicy.
Piwnicy do piwnicy.
Na dół nie pójdziemy. Nie będziesz nas tam zaciągać na dół. Dziękuję, że się...
Uścisk.
Co? Uścisk. <laughs> Dziękuję, że się z nami skontaktowałaś. Dziękuję za odpowiedzi. Pozostań tutaj, nie podążaj za nami. Nie masz do tego prawa. Do widzenia. Z tego miejsca będę się z wami żegnać. No i widzieliście, była tu osoba, która nie chciała zbytnio nawiązać ze mną kontakt. Znaczy nawiązała kontakt, tylko nie chciała powiedzieć imienia, czy jest kobietą, no niby padło dama, imię, no, że nawiedza ten dom. No ciekawe, ciekawe. O, się chyba to zładowała latarka. O, teraz jestem z powrotem. No myślę, że film wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie lajka. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tych odpowiedziach na ghosttube. Jak jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał. No i co następne tak fajne ekstra wyprawy. Na razie, cześć, hej.